Cześć kochani. Ostatnio kilka osób prosiło, abym nakręciła filmik na temat traw i roślin, które wysiewałam, jak one u mnie się przechowują przez zimę. Zaraz Wam będę pokazywała, jak wygląda niespełna dziewięciomiesięczna trytoma, jak wygląda trawa pampasowa różowa i jak wygląda ostnica pony. Ostnica troszkę jest pofatygowana, bo miała kilka upadków z wysokości, więc wygląda raczej na wymęczoną, ale dzisiaj będziemy wysiewać też nowe e, sadzonki traw razem z moją córką. E, na pewno będziemy sobie siać nadal trytomę, ponieważ mam e, taki plan, że obsadzę sobie całą linię wzdłuż płotu właśnie trytomą i e, między tym będą zasadzone liliowce, które rosną też koło mojej studni. Ogólnie mam ich dość sporo, bo dostałam od mojej mamy. Będziemy sobie siali nadal ostnicę mocną. Wysieję sobie dwa pudełka, z tego względu, że później pojedynczo będzie trzeba te ostnice sobie pikować. Jak je pikujemy, również za chwilkę Wam pokażę na tych sadzonkach, które mamy. I zasiejemy sobie białą trawę pampasową. Dobrze wiecie, że ja trawy wysiałam również w moich butelkach, więc one już powędrowały na balkon i tam sobie spokojnie rosną. Wysiałam właśnie różową trawę pampasową i ostnicę mocną Ponytails. Bynajmniej będę chciała jeszcze właśnie te rośliny wysiać w domu i będę miała w ten sposób też porównanie i będę mogła Wam powiedzieć, czy lepiej faktycznie siać do butelek, czy lepiej faktycznie wysiewać do jakichś pojemniczków i zostawiać sobie to na oknie. Jak widzicie, na drugim planie mamy ziemię z perlitem. Ja już tą ziemię troszkę ogarnęłam, jeżeli chodzi o nawilżenie, bo była troszkę przesuszona, ale lepiej, że jest przesuszona, niż jest zbyt wilgotna. Perlit jest tylko i wyłącznie dlatego do niej wsypany, ponieważ sadziłam i siałam różne drobne kwiaty, więc zależało mi na tym, żeby nie przysypywać ich warstwą ziemi, która będzie bardzo zbita. Chciałam tej ziemi, na, ziemi nadać lepszej struktury, chciałam, żeby ona była luźniejsza, bardziej napowietrzona, żeby lepiej utrzymywała wilgoć. A perlit właśnie jest tego typu pomocnikiem, jeśli chodzi o prace ogrodowe, czyli dosypując tych białych granuleczek, które mamy w różnej gradacji. Ja mam akurat w gradacji dwa milimetry. E, możecie też kupić sobie cztery i sześć z tego, co u nas w sklepie ogrodniczym miałam okazję widzieć. E, dosypujecie sobie mniej więcej około czterdzieści procent do ziemi, w zależności od tego, jak drobne macie nasiona, które będziecie wysiewać. Jeżeli bierzemy pod uwagę lewkonie, jeżeli bierzemy pod uwagę jakieś rośliny, które nie mają bardzo dużych, nie, ma, nie mają bardzo drobnych nasion, należałoby faktycznie zrezygnować z tego perlitu, bo nie ma sensu ładować się w dodatkowe koszta. Natomiast jeżeli siejecie nasiona typu lobelia, petunia, poziomka, e, czy na przykład pysznogłówka. One są bardzo drobne, więc akurat perlit w tej sytuacji będzie nam pomagał w tym, żeby struktura ziemi była bardziej luźna. Jeżeli taką ziemią prosto z worka zasypiecie drobne nasiona, istnieje duże prawdopodobieństwo niestety, że te nasiona będą miały utrudnione swoje wschody i kiełkowanie, a zależy nam na tym, żeby faktycznie z tych nasion, które wysypujemy, na przykład selera, uzyskać jak najwięcej tych sadzonek. Mamy przygotowane do siania pojemniczki. Pojemniczki z dołu po prostu wzięłam i zrobiłam nacięcia, żeby były w nich dziurki. Dziurki w pojemnikach są bardzo ważne z tego względu, że usuwają one nadmiar wody, która mogłaby spowodować procesy gnilne na korzeniach naszych roślin. Trawy, jak wiecie, lubią mieć dobry drenaż. Natomiast jeżeli my byśmy taką trawę po prostu zostawili w pojemniku, który nie ma z dołu żadnych otworów, tu na przykład jest pojemnik akurat po kiwi, więc ten pojemnik naturalnie miał sam te dziurki, przez które woda ucieka. Moglibyśmy spowodować, że na dole zebrałaby się bardzo duża warstwa wilgoci, przez co mielibyśmy właśnie duże problemy później z utrzymaniem roślin. One początkowo zaczynają żółknąć, a później niestety ale gniją i odpadają na wysokości, kiedy kończy się warstwa ziemi. Więc do takiego pojemnika nałożymy sobie trochę ziemi. Córce daję drugi pojemnik, więc Oliwia będzie nam przygotowywała drugi pojemnik z ziemią. Jeżeli by się trafiły jakieś takie większe gałązki, również warto je usunąć, odłożyć na bok. Zawsze można, ja mam taki worek po ziemi dwudziestolitrowej, zostawiony po prostu tu, gdzie wysiewam. I ten worek sobie przygotowałam pod tym kątem, że właśnie wszystkie jakieś gałązki, kory, resztki włókien kokosowych, które nie przekompostowały w tej ziemi, wrzucam do tego worka, a później po prostu wysypuję to na kompost, żeby sobie to spokojnie przekompostowało. Nie wyrzucam tego do kosza na śmieci, bo troszkę szkoda takiego fajnego materiału, który dodatkowo może nasz kompost wzbogacić. Będziemy <clears throat> teraz, kiedy mamy już odpowiednią ilość ziemi, jak widzicie, zostawiamy dosłownie pół centymetra do brzegu naszej foremki. Oliwia już też ugniata foremeczkę. E, przesunę Oliwię, żeby też było widać, że ona coś tam robi. Będziemy teraz delikatnie podlewać. Możecie to zrobić albo zwykłym e, opryskiem, czyli takim zraszaczem, jak ja ostatnio podlewałam swoje butelki, albo możecie po prostu, póki jeszcze nie znajdują się tu nasiona, polać sobie wodą i spokojnie ugnieść delikatnie tą ziemię, nawet palcem, łyżką, czymkolwiek, albo po prostu poruszać tą doniczką i bez problemu ta ziemia również usiądzie. Zależy nam na tym, żeby nie było żadnych dziurek w naszej ziemi, jakichś głębszych dołków, w których mogłyby znajdować się nasze nasiona, bo wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że te nasiona będą miały problem z wykiełkowaniem, przez to, że znajdą się na zbyt dużej głębokości. Kiedy mamy już podlane nasze doniczki, jak widzicie, jest wszystko ok.
E, mamy teraz około centymetra ziemi, więc y, centymetra luzu do ziemi, więc jak widzicie faktycznie po podlaniu, co fajnie widać w tych przezroczystych pojemnikach, że ta ziemia, y, ziemia powoli zaczyna e, nasiąkać tą wodą. Ona spokojnie się zleje do spodu. Będziemy e, teraz właśnie mieli ten zapas miejsca, żeby te rośliny na odpowiedniej głębokości umieścić. I tak na przykład e, trytomę umieszczamy na głębokości około pół centymetra. E, ostnicę pony również na e, właśnie głębokości pół centymetra. I trawa pampasowa e, jeszcze płyciej, więc dajemy, płycej, dajemy zero przecinek trzy centymetra, więc dosłownie taka delikatna warstwa ziemi. Którą, Oliwia, byś chciała wysiewać trawę?
Mm.
Córka się zastanawia. Losujemy. Losujemy. E, Oliwia będzie wysiewała trytomę. Wysypię troszkę nasionek na rączkę. Pokażę Wam, jak wyglądają takie nasiona. E, ja wyś-, wysieję ostnicę, a później razem wysiejemy sobie, e, właśnie trawę pampasową. Wszystkie w ogóle paczki, które otwieram nasion, staram się w ten sposób otwierać, żeby gdzieś tam nie uszkadzać napisu. No, ciężej jest, jeżeli on jest u góry, wtedy otwieramy z dołu. Ale jeśli planuję wysiać całą taką paczkę, pokażę Wam, dlaczego ja nie niszczę tych paczek. Ponieważ zawsze mam problem, jak ktoś do mnie przyjeżdża i pyta się, a co to jest, a jak to wygląda, a jaki to ma kwiatek. Więc kupiłam sobie woreczki strunowe i w tych woreczkach strunowych umieszczam sobie kawałki tych opakowań ze zdjęciami i powiedzmy, będę miała rudbekię. Dam sobie tu z tyłu, dokleimy z Oliwią patyczki i taki patyczek właśnie z taką fiszką postawimy przy roślinie i będzie na pewno prościej moim znajomym, kiedy przyjadą i będą widzieli, co my mamy. Właśnie wczorajsza trawa pampasowa. I właśnie ze wszystkich roślinek robimy sobie takie znaczniki, żeby nam było prościej. Oliwia prezentuje, jak się, jak wyglądają nasiona trytomy. Jak widać, one są dość duże. Nie ma z tym problemu, więc generalnie w tym przypadku moglibyśmy z perlitu zrezygnować. Takie ostro zakończone, fajne nasiona, powiem szczerze.
Trójkątne takie.
Oliwia stwierdziła, że trójkąty, więc zostajemy z trójkątami. Oliwka wysiewa, a ja jeszcze dosypię sobie delikatnie ziemi.
Po górze po prostu sypać?
Oliwiu rozmieszczamy to w takiej mniej więcej odległości, żeby spokojnie tu weszło z pięć nasionek, trzy rzędy, więc Oliwia już wysiewa.
Powiem Wam, że fajne jest coś takiego, jak dziecko się zaczyna gdzieś pasjonować tym, co robią rodzice i e, przyznam, że serce rośnie, kiedy, kiedy razem siejemy. Bardzo to lubię. E, jeszcze bardziej lubię, kiedy razem już możemy te gotowe sadzonki do ogrodu wsadzić, bo to już w ogóle sprawia niesamowitą przyjemność, że to, co wysiałyśmy, to już idzie do ogródka. Za chwilę zbieramy sobie poziomki, czy zbieramy e, cukinię, czy jakieś inne warzywa i z radością naprawdę do tego ogrodu się idzie, bo człowiek wie, że tam są same dobre rzeczy. Musimy troszkę poczekać, bo tu się nam zrobiło błoto, ale to spokojnie, ta ziemia sobie odpowiednio przesiąknie. Jak widać, powolutku zaczyna ona przepuszczać. Oliwia nam tu sieje pięknie. Pół centymetra później ziemi, takiej delikatnej rozmieści. <clears throat> Zaraz Wam pokażemy, jak wygląda trytoma, więc ja wyrzucę może na chwilę do tyłu mój pojemnik, żeby ta ziemia się tam w nim odpowiednio usiadła, żebyśmy do takiego błota nie sadzili. Natomiast jeśli chodzi o trytomę, <clears throat> w zeszłym roku też siałam trytomę, był na ten temat filmik. Zobaczcie, jaki gigant urósł. Przepraszam, Oliwia, wlatuje z naszą trytomą. E, rośnie ona w pudełku po pieczarkach, jak widzicie. Jeśli chodzi o bryłę korzeniową, no to to jest mocarz po prostu. E, te korzenie są wszędzie, zobaczcie. To jest system korzeniowy. Teraz będzie tylko walka, bo musimy sobie rozdzielić takie pojedyncze pasma i pojedyncze rośliny e, umieszczać w odpowiednich pojemniczkach, albo na przykład do większego pojemnika dać trzy rośliny. Ja u góry mam je związane gumką do włosów, co ma sobie zaschnąć, to sobie zaschnie i bez problemu możemy sobie e, później te trawy poprzycinać i one będą pięknie rosły. Jak widzicie, też troszkę walczyłam z mszycą. Niestety mszyca zdziesiątkowała mi moje pomidory, które sobie ucięłam, takie szczepki przed końcem sezonu, no i skończyło się jak się skończyło, czyli niestety pomidory padły. Z czego mi niezmiernie przykro, ale najważniejsze, że yy, udało się odratować trytomę, bo gdzieś na tym mi bardziej zależało, chociaż chciałam mieć krzak, krzaki pomidora yy, w domu w okresie zimowym. Może w przyszłym roku muszę po prostu wcześniej zareagować i bardziej tego przypilnować. Nie sądziłam, że w moim chłodnym pomieszczeniu mszyca grasuje, a grasowała i to dość konkretnie, a zaczęła ona z pelargonii właśnie się pojawiać. E, Oliwia wysiała nam trytomę, to teraz lecimy z ostnicą pony. Do ostnicy pony ewidentnie warto jest użyć. Ha, jak ja mam Wam to pokazać? Tak się zastanawiam, bo tego w ogóle nie widać. I w ogóle nasion to to jest jak na lekarstwo.
Czyli prawie w ogóle. Odrywamy. I do ostnicy, która ma bardzo drobne nasiona, to może Oliwia, yy, znaczy bardzo drobne, dużo drobniejsze niż trytoma. Oliwia ma czys-, yy, czystszą rękę, więc Oliwia będzie nam tu wysiewała. Stań sobie tu, Oliwko. Wysypujemy Oliwii i dość gęsto, Oliwia, tego możesz, wydaje mi się, wszystkie wysiać.
Małe.
Nie jest tego jakoś dużo. Oliwia stwierdziła, że są małe, yy, takie typowe źdźbełka trawy. Więc Oliwia po prostu w paluszki i tak jakbyś solą albo pieprzem roznosiła to po całej powierzchni. E, tu mamy wysianą naszą trytomę. Trytomę, tak jak mówiłam, półcentymetrową warstwą ziemi sobie zasypujemy. Musimy sobie przygotować albo znaczniki jeszcze, mm, albo przygotować sobie y, marker i możemy nawet na takim pudełku popisać bez problemu. Oliwia już nam wszystko wysiała, będzie milion tych ostnic, ale to będziemy je na bieżąco ogarniać.
No i fajnie.
Oliwia mówi, że fajnie, ale to dlatego pewnie, że, że to ona sieje, więc fajnie to będzie przy pikowaniu na pewno, Oliwia. E, przysypujemy cienką warstwą ziemi. Jak widzicie, te drobne nasiona no nie mogą być w takiej mega zbitej ziemi. I w tym y, momencie będziemy je przenosić za chwilę na słoneczny parapet. Otwórz, Oliwko, jeszcze, jeśli możesz, nasiona z trawy pampasowej. Oliwia pokaże jeszcze, jak wyglądają nasiona trawy pampasowej, bo nie będziemy Wam pokazywać, jak wygląda trzeci wysiew. Natomiast ja Wam pokażę, jak wygląda moja trawa pampasowa. Też wysiana w tym samym okresie, co e, trytoma. I oto i ona. Jest <laughs> olbrzymia. Ona ma z pół metra. E, jeśli chodzi o korzenie, tadam. Pełno korzeni, też pojemnik po pieczarkach, nawet tego nie idzie, szczerze mówiąc, wyciągnąć, bo te korzenie z dołu to wszystko trzymają. I e, te trawy będę sobie po cztery robiła w grupę i zobaczymy, czy e, będą one nadal tak ładnie się zachowywały. Wydaje mi się, że jak dostaną e, luźniejszą ziemię, już z nawozem, bo już możemy śmiało stosować nawozy do takich roślin, to będzie jak najbardziej w porządku. I jeszcze Wam pokażemy, jak wygląda nasza ostnica. To stoi w ogóle w, w kuchni na parapecie. Ostnica po przejściach, tak zwana. E, no ona jest bidna. Jak widzicie, pół zginęło. E, zielonkawa jeszcze lekko jest, widać te przesmyki. Będziemy musieli na wiosnę na pewno ją wyczesać, żeby te wszystkie pojedyncze źdźbła usunąć. Kiedy usuniemy te źdźbła, no to najlepiej takie grupki po pięć sobie robić właśnie z, z, z tej ostnicy i wtedy już to wysadzać na miejsca stałe. Ja nigdy w pierwszym roku po sianiu nie wysadzam tych roślin na miejsca stałe, tylko wstrzymuję się faktycznie do kolejnego sezonu. Oliwia, czy będzie prezentacja?
Oliwia prezentuje. Jak widzicie, e, nasiona trawy pampasowej są mocno zbliżone do nasion ostnicy, y, chociaż wydaje nam się, że są mniejsze. Oliwia słusznie zauważyła, więc te nasionka na razie zsypiemy. My sobie przygotujemy kolejny pojemniczek. Jeśli chodzi o pojemniczki, możecie wykorzystywać wszystko. Chodzi o to, żeby tylko było odpowiedniej głębokości. Żeby to nie był taki pojemniczek, powiedzmy, po mięsie mielonym, który jest bardzo niski, ma tam około sześć do siedmiu centymetrów, bo to jest za mało. Ja proponuję pojemniki najlepiej po kiwi, po jakichś owocach, gdzie faktycznie mamy zachowany ten odpowiedni dystans między dołem a wierzchem naczynia i ta roślina może spokojnie rosnąć. Jak widzicie, taki pojemnik po pieczarkach też bez problemu daje radę. Także my, kochani, bierzemy się dalej za sianie z Oliwką. Oliwka będzie zaraz trawy wysiewała. Do końca jeszcze jedną sobie przygotujemy znacznik z ostnicy. Wypiszemy sobie znaczniki do naszych roślinek. Umieszczamy je w ciepłym, słonecznym miejscu, najlepiej parapet południowy. No i tam czekamy spokojnie na wschody. Z trawą nie ma co się bać, ona lubi ciepło, lubi sobie rosnąć w słoneczku, więc na pewno się jej spodoba. No i cóż, kochani, możemy tylko życzyć Wam udanych wysiewów. My na pewno jeszcze jakieś trawy sobie znajdziemy. Przy okazji, jak pojedziemy do jakiegoś sklepu ogrodniczego, będziemy szukać czegoś ciekawego do ogrodu. Jeżeli coś znajdziemy, to oczywiście wrzucimy Wam na ten temat filmik i pokażemy, jak to u nas wygląda. A na wiosnę pójdziemy sobie razem do ogrodu, zrobimy sobie naturalny dren-, drenaż i będziemy nasze trawy wysadzać. Także już za niedługo, mam nadzieję, że w okolicach końca kwietnia, początku maja, w zależności jakie będą temperatury zapowiadali. Jeżeli będą minusowe, to musimy się wstrzymać, ale jeśli będą dodatnie, to na pewno będziemy z Oliwią w ogrodzie szaleć. Także całujemy Was gorąco, dajcie znać, czy też wysiewacie u siebie trawy, czy wolicie kupić gotowe sadzonki w sklepach, jak to u Was wygląda, albo może traw nie lubicie w ogóle, to też dajcie znać. Pozdrawiamy Was gorąco i całujemy. Pa, pa!